Taki widok z okna z restauracji hotelowej. Co my tu mamy? Sałatki, sałatki. Stawiam na sałatki. O, same sałatki.
Nic wiele nie ma, ale może coś będzie dobrego.
Mamy takie różne przysmaki Azerbejdżanu. Jajecznica z ziemniakami, cebulką.
To może być dobre.
Dobra.
To może być dobre.
Mamy ryż. Ryż, tylko nie wiem z czym.
Jakiś.
Mamy chlebek, wędlinki na słodko, ser kozi i ser żółty, taki zwykły. Nakładałam sobie dzisiaj na talerz te warzywa. Czuję się, jakbym nakładała kebaba. Mamy jeszcze oliwki, jakieś dżemy,
O.
wędliny, owoce. Mamy na śniadaniu piękne widoki, pociąg jedzie. Wieżę.
Stadler pojechał.
Jest piąte piętro. Ale hotele tutaj są słabe. Czterogwiazdkowy to jest hotel. Ja bym powiedziała, że był niższy standard. Ale no to jest Azerbejdżan, no to wiedziałam, że tak będzie. Trzeba było lepszy hotel wziąć, bo gorszy to już w ogóle byłoby gorzej. Sery owcze. Takich słodkich to baklawy chyba nie ma. Nie było tutaj baklawy, ale jakieś takie bardziej tureckie rzeczy. W Azerbejdżanie trzeba się przygotować na śniadanie takie bardzo odżywcze, typu sałatki. Sałatki pokrojone i naszykowane tak, jakbyśmy serwowali kebaba. Bo tutaj są kebaby popularne.
Trzeba będzie spróbować.
Tak, mamy sok wiśniowy. Wzięłam sobie jajecznicę z ziemniakami i z cebulką. Mamy jeszcze serek, masełko takie skromnie. I takie różne ciasteczka azerskie. Dostałam wczoraj takie pytanie w komentarzu, co mnie skłoniło do wyjazdu tutaj. No mnie skłoniło to, że ja tutaj nie byłam. I tylko to, ale już więcej bym tu nie przyjechała. Azerbejdżan można zobaczyć, wydaje mi się, tylko raz. Zobaczyć, jak tu jest i więcej tu nie przyjeżdżać. Dotknąć pieniądze, jak wyglądają, zobaczyć, jak wygląda stolica, transport właśnie, jedzenie właśnie, ale jedzenie to też bym uważała. Kultura to nie jest taka kultura jak u nas. Jak ktoś był w Turcji, to wie, bo to podobna jest właśnie taka turecko-azerska.
A ormiańska, o bym tak powiedziała, indyjska, tak.
Indyjska też.
Tutaj ludzie nie mają dobrego wychowania, bo my mówimy wychowanie w Polsce, tak jak my się wychowujemy. Tutaj wychowania nie ma. Tutaj ludzie inaczej są wychowywani, więc my nie możemy powiedzieć, że oni są niewychowani, bo oni według swojej kultury mogą być wychowani. My nie znamy takiej kultury aż takiej, że musielibyśmy mieszkać z nimi, nie wiem, latami, żeby zobaczyć, jak oni się zachowują, no bo jak te dzieci na przykład rozwydrzone, no to są małe dzieci, to nie wiadomo, czy one są rozwydrzone, czy one tak są wychowane. Do końca nie wiadomo, ale tu nie ma wychowania. Tutaj też przede wszystkim jest brudno. Trzeba uważać na to, co się je i gdzie się je. I nawet w hotelu 4- 5-gwiazdkowych niestety jest brudno. Mam jakąś tam kulturę, ja tam dobra, stoję w kolejce czy coś, tu nie, tu nic nie obowiązuje. Nieraz tutaj ktoś był i wiesz, każdy ma inne doświadczenia, no. Ja tak patrzę, nagrywam filmy pod kątem takim złych i dobrych stron. Jak ludzie jeżdżą, to często jakąś wycieczką czy coś, oni tylko tak z autokaru do jakiejś świątyni, z autokaru do muzeum, z autokaru do restauracji tej jakiejś tam już podpłaconej przez biuro podróży i oni nic nie widzą. Trzeba jechać na własną rękę i się przekonać, jak tu jest, zarezerwować sobie hotel, pojechać komunikacją miejską, pojechać metrem, no, zjeść też trzeba wiedzieć gdzie. Zaczęłam podróżować po krajach Azerbejdżan na przykład. Gruzja może tak mi się wydaje, że trochę czyściejsza. Azerbejdżan, Kazachstan, Uzbekistan, Turcja i jakieś tam te podobne te kraje tutaj Azja bardziej, zachodnia tutaj, to zaczęłam mieć problemy żołądkowe. Bo wcześniej jak po Europie się podróżowało, no to tych problemów nie. Europa jest taka bardziej czyściejsza i standardy są właśnie spełnione, a tutaj nie. I trzeba bardzo uważać i naprawdę na śniadaniu jest mnóstwo jedzenia. Znaczy my mamy dużo nawet. Duży wybór jak na azerskie standardy, ale najlepiej to tylko chyba jajko gotowane zjeść, bo jest najpewniejsze. Bo nie wiadomo, te sałatki ile leżą, czy ten majonez jest dobry jeszcze, czy mleko było zsiadłe do kawy, więc tutaj no nie jest tak, jakby się chciało w czterogwiazdkowym hotelu. Pięciogwiazdkowe były niewiele droższe i jeszcze gorsze były opinie. Więc wybraliśmy w sumie jeden z najlepszych tu jakby hoteli w okolicy. No i nie jestem zadowolona.
Większość hoteli, no, insekty i tak dalej, więc wybraliśmy taki hotel, żeby tych insektów nie było.
To chociaż to dobre, że właśnie, że nie ma robactwa.
Tak, klima, żeby chociaż była, bo okno jak się otworzy, to są komary, więc klima, żeby była.
Mhm.
No i wiadomo, no, taki standard by się chciało 4-5-gwiazdkowy, ale tutaj nie ma takich standardów.
Jedyne też
Mamy prysznic, mogę pokazać jaki. Łazienka wygląda prysznic tak, o. O, tak wygląda. No ogólnie pokój czysty jest, wszystko jest jakby tak czyste, no tylko niektóre rzeczy, na przykład brudne okna są, szyby, jakieś tam takie niedociągnięcia, w toalecie brudno jest. I to też jest, to już nie spełnia moich norm, no ale pięciogwiazdkowe jeszcze gorsze były opinie. Może w jakiś rzeczywiście ten Hilton czy jakiś mógłby spełniać.
Intercontinental,
Tak, ale one były już takie dosyć drogie i tak właśnie, tak, jak one były już, nie wiem, 2-3 razy w tej takiej cenie, chociaż tu tanio już nie było, no to już się podróż robi bardzo droga wtedy i nie możemy sobie pozwalać na też jakieś takie duże wydatki, bo ja bym wolała sobie w tej cenie zwiedzić kolejny kraj na przykład, nie?
Marriott jakiś tam. Tamto za noc?
Bo też tak rozważnie trzeba, nie?
Tamto to za noc jest, za jedną noc 900 gdzieś.
A nie, to tanio, 900, myślałam, że...
Intercontinental na przykład ze śniadania patrzyłem, to jedna noc wczoraj, na dzisiaj to 900 coś. Za jeden pokój, nie? A jakby na przykład,
Czyli musielibyśmy zapłacić jakoś 1800 za noc w Hiltonie, to bardzo drogo.
no,
No a tutaj jest troszkę taniej, nie? Kilka razy taniej.
za noc, za
Poza tym jeszcze tak, kupuję wody. To nie są standardy mojej wody, bo ja lubię dobrą wodę wypić. Jak ja dobrej wody nie wypiję, bo ja jedno co piję, to tylko wodę. Zawsze. I jak ja dobrej wody się nie napiję, to ja się już nic nie napiję. I jak nie będzie dobrej wody, a są wody, ta akurat nie jest słona, bo mam takie dwie. Ta jest dziwnie gazowana. Też nie mogę za bardzo jej pić. A jeszcze ta inna, tam mamy, nie? To jest taka bardziej słona. I tutaj nie ma takiego wyboru, chyba że nie gazowana. Bo nie gazowana, no to ja się nie napiję, bo ja nie lubię. I to tak wygląda. W sklepach też tak trochę brudno, budowle takie stare, jakieś takie dobudówki. To wszystko też w Gruzji takie. Mnie to zadziwiało w Gruzji, a teraz mnie zadziwia w Azerbejdżanie.
Vasil Bazar. Przejdziemy, zobaczymy. Przyprawami pachnie. Gruziński bazar, jak w Gruzji. Taki sam. Ładnie poukładane. Mamy dywany z Baku. A tutaj jest Muzeum Baku. Muzeum dywanu.
Magnes.
Magnesy? O, jakie okulary Baku. A, czuczchele są.
Hele.
Aha.
Это гипс роман, дахил вольнат.
A skolko?
Одна штука 4 манат.
A, 4, 4.
4 манат. Бери за 3. Да, друг.
O.
Пробуй.
Próbuj czuczchele. Dobra. Mhm.
Да. This pomegranate, daxil hazelnut.
Mhm. Wiśnia?
This orange.
Aha.
Orange, daxil hazelnut.
Mhm. Dobre.
This pomegranate rose. Rose, pomegranate rose.
Granat. Lubię granaty.
Wiśniowe.
<laughs> Dobre.
This Al-Bukhara слива.
Mhm. Gruzja.
Azerbaycan.
Ale gruzińskie.
No, no, Azerbaycan.
Nie? No.
No, no.
<laughs>
This kiwi, kiwi.
A słodkie? Dobre.
Kiwi, nane, nane.
Mhm.
Ale dobre, wszystkie dobre.
Madam, this all mix.
Mhm.
All mix.
10, tak?
A, 10?
Mhm.
Mhm. A takie pomarańczowe jedno?
Bundan verim ya lan.
Ale nie, to jest miętowe, to niedobre. Ale nie, pomarańczowe. Czurczchela pomarańczowa jest? A, ta. A, biorę. Bierzemy dwa, bo już się najedliśmy, mi się już nie chce. <laughs> Ale bierzemy. Fajnie. O, Azerbejdżan.
Azerbaycan. Ne Gruzya?
Nie Gruzja. <laughs> Ja myślałam, że Gruzja.
Ne Gruzya? Azerbaycan. Sen de xırda.
Nar şarap yes.
Warto odwiedzić bazar i spróbować czurczchele azerbejdżańskie. Wiejskie jaja.
Pięknie poukładane na straganach. Jak byłam, a też mam takie, jak byłam w Armenii, to był taki sam bazar w Gruzji, taki sam, wszystko takie samo. Tak podobnie. I kupiliśmy czurczchele, w Gruzji jeszcze kupimy. Tak dobre są, tylko że tak się całe nie da zjeść, pokroić i tak sobie
Ale to chyba lepsze niż te Gruzji.
Lepsze Azerbejdżan, tak.
Bo on
Tak wygląda Baku. Aleja Sułtanowa, taka ulica, opuszczone sklepy, trochę brudno jest.